Cześć, witam wszystkich. Jak widzicie po mojej radosnej minie, prace przy Grummanie F6F-3 postępują bardzo dobrze. Udało się nanieść kalkomanie, a przynajmniej ich większość, więc teraz oczywiście pora na relację z tegoż nakładania kalkomanii. Zapraszam więc bardzo serdecznie. Kalkomanie. No cóż, kalki są z dwóch źródeł, jak wiecie, albo i nie wiecie, ale chyba o tym mówiłem. Mianowicie z Techmodu i z Eduarda. Z Eduarda są stencile, kalki główne z Techmodu. Techmod jest oczywiście bardzo mocno zabezpieczony lakierem bezbarwnym. Zawsze tak robię w przypadku tej firmy, zwłaszcza w przypadku starszych kalkomanii. No ale problemów większych, właściwie żadnych nie było. Być może miałem już nowszą wersję tych, jak to mówią niektórzy, nalepek. Cóż, nanoszenie przebiegło bez większych problemów. Oczywiście potem trzeba było użyć tego Markfit Super Strong, ale odniosło to bardzo dobry skutek i kalkomanie bardzo dobrze ułożyły się we wszelkich wgłębieniach. Wiem, że niektórych gorszę tutaj tym skalpelem, no ale cóż, tak jakoś mam zawsze, że w ten właśnie sposób najlepiej układa mi się kalkomanie. O dziwo jakoś ich nie drę praktycznie w ogóle. Jak macie kalki niezabezpieczone, no to może faktycznie lepiej wykałaczką, ale o dziwo, cóż, jakoś nigdy z tym problemów nie miałem. Nakładając kalki w ten sposób, nigdy nic specjalnie szkodliwego się nie stało.
No i tutaj, aby niektórym stało się, że tak powiem, prośbą niektórych stało się zadość, jak widzicie, użyłem wykałaczki. Też się da, chociaż musiałem to później tak poprawić tradycyjną dla mnie metodą, czyli skalpelem, no ale będę to rozwijał jakby dalej. Zobaczymy, może faktycznie tak będzie lepiej. Różne drobne kalkomanie, godła osobiste, rację. Tak, oczywiście trzeba było użyć markfitów różnych. No tu jeszcze drobny jakiś stenciling. I teraz idzie zestaw fotografii. Nie pokazywałem już, żeby was nie męczyć, stencilingu od Edwarda. Nie było tam też żadnych problemów. Wszystko przebiegło prawidłowo, wszystko wygląda dobrze. Tam starałem się jakoś dobrać stencile na podstawie zdjęć, kolory, bo są do wyboru czarne lub białe. No i jakiegoś tam wyboru zawsze dokonywałem.
Ogółem myślę, że wygląda to całkiem nieźle. No i cóż, teraz będzie moje podsumowanie odcinka jeszcze po tych zdjęciach. No i tam jeszcze pewnie coś powiem, co będzie, przynajmniej jaki jest plan, co zamierzam robić dalej. No i to tyle na ten moment. Mam nadzieję, że w przyszłym odcinku będzie wielki finał prac nad tym modelem. No i wtedy też zapowiem, co będziemy tu robić dalej. Tak jak wiecie, będzie chwilowa przerwa w sklejaniu, ale będą tutaj rzeczy, mam nadzieję, bardzo ciekawe. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy oczywiście też. To cóż, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie, bardzo Wam dziękuję za wszystkie lajki, kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, za wszelką pomoc, wszelkie wsparcie i wszystkie dobre słowa, wszelkie dobro, jakim się tu ze mną dzielicie. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!